Perrito jest psem terapeutycznym, który zaczął mieszkać w domu mamy Luny, ponieważ przebrał się za kota. Spotkał kota w butach i szybko się zaprzyjaźnili. Przynajmniej w oczach Perrito. Następnie podążał za kotem i jego kochanką, aby znaleźć ostatnie życzenie przed Złotowłosą i Jackiem Plackiem, mimo że sam nie miał własnego życzenia. Podczas ich podróży ostatecznie poruszył serca kotów i w pełni uformował ich jedność, znaną jako przyjaźń zespołowa. Pierwotnie też nie miał imienia, które by mu pasowało, dopóki kot nie nadał mu obecnego imienia. Perrito był przebrany za jednego z tamtejszych kotów i nadal komunikował się z kotem, mimo że kot nie był tak naprawdę zainteresowany. Potem jak kot usłyszał, jak Złotowłosa rozmawia o Gwieździe Życzeń, do której prowadząca do niej mapa trafia w posiadanie Jacka Hornera, kot decyduje się za nią podążyć, mając nadzieję, że przywróci wszystkie utracone życia. Ale Perrito zdecydował się iść z nim. To tam spotykają się ze starą przyjaciółką kota, która również szukała mapy na własne życzenie, aby znaleźć kogoś, komu może zaufać. Perrito próbował złapać kij, ale zostaje porwany i wzięty jako zakładnik przez Jacka Hornera. Został następnie uwolniony, gdy Złotowłosa i niedźwiedzie interweniują, gdy piekarze próbują go zabić. Kiedy zauważył uciekającego kota, rusza za nim, w którym ten ostatni wyjawia mu, że ściga go śmierć. To wesoły, optymistyczny pies, którego celem jest bycie w przyszłości psem terapeutycznym. Robi wszystko, co w jego mocy, co widać po tym, jak niewzruszony był, gdy opowiadał o swojej historii, której został wrzucony do rzeki w skarpecie i wykorzystał to najlepiej, wyciągając ze skarpety darmowy sweter. Ponieważ Perrito jest jedyną osobą, która może zachować mroczny las jako czyste i bezpieczne miejsce z powodu braku samolubstwa w jego sercu, ilekroć ma kontakt z mapą, las staje się odbiciem w sercu tego, kto ostatni dotknął mapy. To jest jedyną osobą, która najlepiej nadaje się do noszenia jej przez całą podróż. Pomimo tego, że jest źródłem komediowej ulgi i jedną z najczystszych postaci w filmie, Perrito jest również najbardziej wulgarny. Będąc jedyną postacią, która używa wulgaryzmów do tego stopnia, że szokuje całą rodzinę swoim słownictwem. Powszechnym kanonem społeczności jest to, że śmierć mogła uratować Perrito, gdy został wrzucony do rzeki, co miałoby sens, ponieważ Perrito jest przykładem motywu filmu, jakim jest pielęgnowanie życia, co również robi śmierć, a tym samym ratuje go, pozwalając mu swoje życie właściwie. Perrito jest wyjątkowy w obsadzie głównych postaci filmu, ponieważ przedstawia go plakat niechciany, zamiast listu gończego. Jedyną inną postacią, która nie ma listu gończego, jest śmierć, której brakuje jakiegokolwiek plakatu wprowadzającego, ponieważ jest fizyczną manifestacją śmierci.
Jest jedną z dwóch głównych postaci, które nie chcą wypowiadać życzeń na Gwieździe Życzeń obok śmierci. A jeżeli dotarłeś do końca materiału, to zostaw komentarz o treści Perrito.